Marta Młodzikowska, BluStream TV. Ze mną w studiu pani Maria Krutul, przedstawicielka Camp Leader Poland. Witam.
Dzień dobry.
Proszę opowiedzieć, czym zajmuje się Państwa firma.
My jesteśmy tutaj firmą, która organizuje wyjazdy studenckie programu Work and Travel do Stanów Zjednoczonych. Są to wyjazdy dla osób posiadających status studenta pomiędzy 18 a 26 rokiem życia. Oczywiście też istnieje opcja wyjazdu bez tego statusu, jednak trzeba być tutaj w odpowiednich grupach wiekowych.
Na jakie stanowiska Państwo szukają?
Posiadamy w naszej ofercie dwa programy, jest to program Camp Leaders bądź Resort Leaders. W programie Camp Leaders można brać udział jako Camp Counselor, czyli opiekun kolonijny dla dzieci na tych ośrodkach, na które się wyjeżdża, bądź jako przedstawiciel support staffu, czyli typowe prace porządkowe, sprzątanie, gotowanie, utrzymywanie porządku na terenie ośrodka. W drugim programie Resort Leaders tutaj już są bardziej takie sprecyzowane pozycje, czyli można pracować typowo jako ratownik, jako pralnia, jako prasowanie ubrań, jako barista, kelner. Tych pozycji jest znacznie więcej, ale wymagają one powiedzmy bardziej szczegółowych kwalifikacji niż na przykład praca na kampie.
Co składa się na koszt takiego programu?
Jeżeli chodzi o koszt programu, tutaj właśnie wylatując otrzymujemy bilety lotnicze do Nowego Jorku i z Nowego Jorku bilet powrotny. Zazwyczaj jest to Nowy Jork jako lotnisko docelowe, ponieważ większość kampów czy ośrodków znajduje się na wschodnim wybrzeżu. Dodatkowo otrzymujemy w przypadku kampu wyżywienie oraz zakwaterowanie, które już leży tutaj po stronie pracodawcy. I dodatkowo jest to również ubezpieczenie na 90 dni w Stanach Zjednoczonych. Niestety nie ma tam innego takiego systemu opieki jak w Polsce, więc to ubezpieczenie jest bardzo istotną rzeczą, która też tutaj jest zapewniona.
A kto może się do Państwa zgłosić? Czy to trzeba mieć jakieś kompetencje szczególne?
Jeżeli chciałoby się pracować na właśnie takiej konkretnej pozycji, wiadomo, przydałyby się kursy, jednak na przykład chcąc wyjechać na program Camp jako opiekun kolonijny, bardzo dużo osób nas pyta, czy są wymagane kursy na opiekuna kolonijnego. Takich kursów nie wymagamy, wszystkie tutaj kwalifikacje przedstawia się wypełniając takie jakby CV na naszej stronie internetowej. I już tutaj na rozmowie z kampem określone są dokładnie wszelkie możliwe zakresy obowiązków i następnie już na miejscu odbywa się szkolenie, na którym dokładnie przedstawiamy, co można robić, czego nie można, w jaki sposób pracować z dziećmi.
A czy jutro można się z Państwem spotkać w pokoju rekrutacyjnym?
Niestety nasza firma siedzibę ma jedynie w Lublinie, także najwygodniejszy kontakt jest tutaj z nami poprzez stronę internetową bądź poprzez media społecznościowe. Ja akurat jestem ambasadorem tutaj na okręg miasta Bydgoszczy, na uczelnie bydgoskie. Także też można szukać naszych plakatów i ulotek w typowych studenckich miejscach, jak właśnie czy uczelnie, czy akademiki.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Zapraszamy Państwa.